Witam Was w kolejnym filmie na kanale Akademia Wygrywania. W dzisiejszym filmie będziemy kontynuować serię od 10 zł do 1000 zł. Mamy już 53 zł i 35 groszy po ostatnim odcinku i zaczniemy od obstawiania na żywo. Także wejdźmy sobie w zakładkę live i sprawdźmy, co jest ciekawego do zagrania. Już widzę Armenia 1-1, więc zagramy powyżej 2,5. Do tego mamy bardzo fajny kurs, bo jest to 1,50 i będziemy grali za... Aktualnie zagramy za wszystko, co mamy, także zagramy za 53,35 i zagramy 2, góra 3 spotkania i wydaje mi się, że to będzie fajny rezultat, o ile jeszcze oczywiście wygramy, będzie fajny plus. Tu mamy kolejne spotkanie, 58 minuta, 0-0, powyżej jednej bramki w meczu mamy 1,57. Już mamy do wygrania 111 zł i musimy znaleźć jeszcze jedno jakieś fajne spotkanie, w którym raczej bramka padnie i będzie fajny kurs. I tutaj już mamy właśnie fajny kurs w Wietnamie. Nie fajny kurs, tylko fajną minutę i 0-0, ale kurs też jest fajny, 1,50, takie 3. Kurs mamy po 1,50 z haczykiem i obstawiamy to za 53,35, łączny kurs 3,60 i do wygrania mamy 170 zł, także czekamy oczywiście na wyniki. Przygotowałem dla Was mały konkursik, gdzie do wygrania będzie e-book, w którym jest wyjaśniony sposób, jak odebrać ponad 200 zł na bukmacherce, co trzeba zrobić, aby wziąć udział w konkursie, zasubskrybować kanał, zostawić lajka, napisać jakikolwiek komentarz i podać dokładny wynik spotkania. Bayern Monachium Villarreal, Real Madrid Chelsea, Barcelona Frankfurt, Atalanta RB Lipsk. Jeżeli traficie co najmniej jeden dokładny wynik, to wygrywacie e-booka. Odcinek zaczynamy bardzo dobrze, bo pierwszy kupon wygrany. Tutaj Wam się wyświetla, że wszystko siadło i drugi kupon zagramy za końcówkę. Będzie taki opierający się na pierwszej połowie. Zagramy 2 do 3 spotkań. Tu chciałem zagrać powyżej jednej bramki, ale niestety mecz został wstrzymany. Także to spotkanie aktualnie na chwilę pominiemy. Tu mamy 40 minutek i kurs będzie na pewno bardzo wysoki na jedną bramkę w pierwszej połowie. 3,83. Chciałbym to zagrać w połączeniu z tym meczem i już mamy taką możliwość. Znajdźmy ten typ, który właśnie chce, czyli powyżej jednej bramki w pierwszej połowie, kurs 2,45. Już mamy naprawdę fajny kurs, bo 9,38 i zagramy to za 9,95. Tam jest no 4 minuty około do końca, ale to i tak jest dużo czasu. Tu mamy 15, 25 minut, przepraszam, do końca. Nie, 15, dobrze powiedziałem, 15 minut, a tutaj mamy 4-5 minut, ale wydaje mi się, że tutaj bramka powinna paść. No jeżeli nie padnie, no to po prostu stracimy niecałą dyszkę, no ale wydaje mi się, że jednak w tym meczu ta bramka powinna paść, bo dużo się dzieje, no i 4 minuty do końca to naprawdę sporo czasu. Lecimy z trzecim kuponem, ponieważ drugi kupon został przegrany, no niestety nie udało się, było to dość ryzykowne, tym bardziej, że w tym spotkaniu zagrałem przez przypadek, że jedna drużyna trafi co najmniej jednego gola, a nie, że dwie trafią tego gola, także było ryzykowne. O, i właśnie, wyświetlił się komunikat cashback do 500 zł. Betclick zmienił ofertę powitalną na cashback do 500 zł, wcześniej był free bet. Jeżeli teraz zagracie swój pierwszy zakład do 500 zł, go przegracie, to wam zwrócą kasę. A dodatkowo, jeżeli zagracie za minimum 50 zł, to również dostaniecie do tego 50 zł free betu. Jest jeszcze taka możliwość, że gdybyście zagrali za minimum 100 zł pierwszy kupon, to dostaniecie 50 zł free betu. Kolejne 50 zł takie do obrotu 3 razy, no i dodatkowo cashback, jeżeli byście przegrali, także naprawdę jest bardzo fajna oferta aktualnie, więc warto skorzystać, a my przechodzimy do meczy na żywo i będziemy grać kolejny kupon. Dobrze, mamy spotkanie w Anglii, Liga U23 i mamy 71 minutę i mamy kurs 1,75 na co najmniej jednego gola. Bardzo fajny kurs, także zagramy. Oczywiście zagramy to za 10 zł. No i znajdziemy sobie jeszcze jedno spotkanie, maksymalnie dwa i zagramy je również na tym kuponie. Tutaj graliśmy wcześniej, tu mamy kurs 1,30 na co najmniej jedną bramkę, ale mamy bardzo dużo czasu, więc wrzucimy również to spotkanie na kupon. I jeszcze Serbia trzecia liga, tutaj jest 1-0, 72 minuta i będzie pewnie kurs około 2-0, 1,73 na bramkę do wygrania 35,55, także również zagramy to spotkanie. No i będziemy mieli 3 spotkania na kuponie, kupon zaakceptowany, na koncie mamy 150 zł, no i również mamy kolejny kupon w grze, także jeżeli byśmy go wygrali, to mamy wtedy już 185 i 37 groszy, także czekamy na rezultaty. I właśnie jeszcze zapomniałem powiedzieć, link do rejestracji na Betclicie macie w opisie, więc warto wbić, założyć konto i grać razem ze mną. Zagramy jeszcze jeden kupon, będzie to ostatni kupon live w tym odcinku. Kolejny kupon będzie już z spotkań, które odbędą się w wieczornych godzinach, bo są naprawdę dzisiaj ciekawe spotkania, także złożymy jeden z fajnych kuponów. Inny teraz zagramy jeszcze za 20 zł jeden kupon na żywo, zagramy 3 spotkania, więc musimy sobie coś wybrać. Będzie to Bułgaria, druga liga w pierwszej połowie, oczywiście zagramy powyżej jednej bramki. Musimy znaleźć to wydarzenie. Mamy tutaj 1,74 kurs, oczywiście zaznaczamy 20 zł. Kolejnym spotkaniem będzie Szkocja, mamy 14 minutę U21, tutaj również zagramy powyżej jednej bramki w pierwszej połowie. Kurs mamy na to, no jednak kurs mamy zbyt słaby, myślałem, że będzie coś wyższego, także niestety, ale to spotkanie jednak odpuścimy. Ale za to w Armenii mamy w pierwszej połowie powyżej 1,5 gola, kurs 1,73. Jest aktualnie minuta 14 tego spotkania. No i mamy do wygrania za 20 zł 53,85, ale dorzucimy tutaj jeszcze jeden mecz, który będzie Liga U21 Belgia.
Ale nie, jednak nie dorzucimy, ponieważ też jest słaby kurs, także no niestety aktualnie nie mamy nic więcej do zagrania, są tylko te dwa spotkania, także na siłę nie będziemy nic wrzucać i zagramy te dwa mecze, gdzie do wygrania mamy 54 zł za 20 zł, kupon obstawiony. No i oczywiście widzimy się już przy kolejnym klipie, w którym będziemy robili główny kupon na wieczór z meczy, które będą ako nie na żywo, tylko zagramy kupon przedmeczowy. Przygotowałem jeszcze jeden kupon, także go obstawimy, będzie to jeszcze kupon live, zagramy go za 10 zł, także obstawimy, zaraz opowiem, co na tym kuponie się znajduje, ponieważ nie chciałbym go stracić. Dobrze, kupon zaakceptowany, także już omawiamy go na szybko. Liga U21 Belgia, tutaj gramy powyżej jednej bramki w pierwszej połowie. Również tą samą opcję gramy w lidze angielskiej U23, również gramy ten sam typ, czyli powyżej 0,5 bramki w pierwszej połowie tego spotkania. I mamy jeszcze jedno spotkanie, Bułgaria. Tutaj zagraliśmy, że Botew Plowiw wygra z FC Sportist. Kurs 5,70, coraz 5,80, także naprawdę atrakcyjny. Wydaje mi się, że to jest bardzo możliwe i bardzo duży kurs mamy, także byłoby super, gdyby ten kupon siadł. No i też przechodzimy już do zagrania kuponu głównego na wieczór. Również Was zapraszam na mojego Instagrama Akademia Wygrywania, gdzie jak do mnie napiszecie, to przez 10 dni będziecie mogli otrzymywać darmowe kupony, więc fajna opcja. No i oczywiście musicie też zaobserwować się na tym Instagramie. Dobrze, przechodzimy już do wydarzeń, które odbędą się dzisiaj w godzinach 18-21. Pierwszym spotkaniem będzie Ekstraklasa, Radomiak z Jagiellonią. Tutaj zagramy czysto na Radomiak, z tego względu, że jak wygląda tabela, wydaje mi się, że będą chcieli bardzo wygrać i zdobędą 3 punkty w tym spotkaniu, także bierzemy po kursie 1,98. Teraz przechodzimy do pierwszej ligi i tutaj zagramy kartki, jeżeli będzie taka możliwość. Niestety nie ma kartek, także pominiemy to spotkanie w naszej pierwszej lidze. Przechodzimy do Włoch. Mamy tutaj jedno wydarzenie o 20:45 i zagramy tutaj typowo 1x bez większego ryzyka. Wydaje mi się, że będzie to najlepszy wariant w tym spotkaniu. I mamy tutaj La Liga, Valencia, Rayo Vallecano i tutaj oczywiście zagramy x2. Nazwę standardowo przekręciłem, ale to mało ważne. Zagrajmy x2 po kursie 1,68 i wydaje mi się, że to na dziś jest wszystko. Kurs mamy 4,42 łączny i do wygrania mamy 78 zł za 20, także obstawiamy, czekamy na rezultaty, 3 spotkania i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało dzisiaj wieczorem po zakończonych spotkaniach. Tutaj aktualnie nic się nie wydarzyło, w każdym z powyższych spotkań mamy wynik 0-0. Odcinek rozpoczęliśmy bardzo dobrze, ale niestety kończymy go ze stratą.
70 zł chyba łącznie. No niestety nie udało się dwóch ostatnich kuponów wygrać, także szkoda. No ale to już czasem tak bywa. Zespół z Polski, który właśnie grał Radomiak, wygrywał 2-0, ostatecznie zremisował 2-2, także kupon został przegrany, ale słuchajcie, mam free bet, jakiś tam totalny zwrot podatku i mamy 6,40, bo wiele osób mnie pyta, jak grać free betem, więc free bet gramy w taki sposób, że muszą być co najmniej 3 spotkania z kursem minimum 1,30 każde wydarzenie. Każde wydarzenie na kuponie musi mieć właśnie kurs minimum 1,30. No i teraz Wam pokażę, jak to właśnie ma wyglądać. Także przechodzimy sobie do meczy i tak randomowo po prostu zagramy jakieś 3 spotkania. Dajmy, że tutaj wygra, no nie, że będzie remis w tym spotkaniu, Chelsea Real, tylko to są takie typy po prostu znikąd, takie na farta bardziej. Tutaj znajdźmy coś powyżej kursu 1,30, czyli damy powyżej 2,5 gola i jeszcze jedno spotkanie potrzebujemy do zagrania. Zobaczmy, czy dzisiaj coś się dzieje. Dzisiaj mamy 12, to raczej nie będzie, to zagrajmy jeszcze na jutro, że Manchester City wygra z Atletico. No jeszcze dajmy sobie tutaj również powyżej 2,5 bramki i mamy teraz free bet. Jeżeli macie dostępny free bet, to właśnie tak coś wyświetli. Tutaj przejeżdżacie i już możecie sobie obstawić i maksymalna wygrana z free betu to 200 zł. No i tak spoko, 2000 zł, przepraszam, kupon obstawiony. Także dzięki za obejrzenie, wbijacie do mnie na Instagrama, polubcie go i napiszcie, co to będziecie otrzymywali ode mnie przez 10 dni darmowe typy. A my widzimy się już w kolejnym odcinku i tak jesteśmy na plus w tym odcinku ponad 40 zł, także będzie za co grać w kolejnych filmach.